Dzisiaj powiem, co należałoby jeszcze wynieść z Kościoła. Jaki gest? Opowiem o kolejnym sakrum, o sakrum, które dzieje się podczas mszy świętej. Otóż w pewnym momencie celebrujący prezbiter wypowiada słowa, ewentualnie diakon, przekażcie sobie znak pokoju. Te słowa podczas mszy świętej zachęcają nas, abyśmy się pojednali. Chociaż stały się z czasem tylko takim zewnętrznym gestem. Najpierw skłanialiśmy głowę, potem podawaliśmy sobie rękę. Przekażcie sobie znak pokoju to są słowa, jakie powinien wypowiadać ojciec rodziny każdego dnia. Każdego dnia, zanim członkowie rodziny położą się spać. Jest taka ludowa prawda, która mówi: nie idź do łóżka pokłócony. I to jest święta prawda. Nie idź do łóżka pokłócony, bo nie wiemy, co będzie jutro, bo nie wiemy, czy jutro w ogóle będzie. Nie wiemy, czy jutro będzie jeszcze okazja, by pojednać się z drugą osobą. Pamiętam z pielgrzymek do Częstochowy, że był taki przystanek, który nazywał się Przeprośna Górka. I wtedy rzeczywiście zatrzymywaliśmy się, rozmawialiśmy z osobami, którym chcieliśmy przebaczyć, podchodziliśmy do tych, których chcieliśmy prosić o przebaczenie. To był taki jeden dzień w roku, to był taki jeden moment w czasie całej pielgrzymki. Zróbmy sobie taki przystanek w codzienności. Zróbmy sobie taki przystanek w rodzinie, w miejscu, w którym pracujemy, a kto wie, może nawet w bloku, w którym mieszkamy. Taki stały przystanek co jakiś czas, by sobie nawzajem przebaczyć, by się pojednać. Papież Franciszek dał kiedyś taką radę małżonkom. Powiedział: kłóćcie się ile chcecie, niech latają talerze, ale nigdy nie kończcie dnia bez zgody. Gdy przyjdzie wieczór w rodzinie, Zbierzcie się na chwilę, przekażcie sobie znak pokoju, szczery, serdeczny. Tu nie chodzi o to, aby sobie coś wyjaśniać. Jesteśmy różni, myślimy też różnie, ale kochamy się. Nie czekajmy na wieczór wigilijny, aby się pojednać. Wynieśmy z Kościoła ten liturgiczny gest. Wynieśmy z Kościoła ten piękny liturgiczny gest i nadajmy mu sens w naszej codzienności. Niech ojciec rodziny wypowie te słowa, które słyszymy każdej niedzieli na mszy świętej. Przekażcie sobie znak pokoju. I wtedy nie skinieniem głowy, nie tylko podaniem sobie ręki, ale serdecznym uściskiem, serdecznym pocałunkiem pokoju. Pojednajmy się każdego wieczoru, zanim pójdziemy spać. Ten gest jest nam potrzebny w domu, nie w kościele. On ma nam w kościele przypomnieć, że miejscem tego pojednania, tego znaku pokoju jest każda rodzina, jest każde miejsce pracy, jest każda społeczność, w której żyją chrześcijanie.